Siemanko, z tej strony Lotek i witam was z kolejną dawką limonkowej krainy. Tak, dobrze słyszycie, z kolejną dawką limonkowej krainy. Ha, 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 lampos, tak. Dzięki temu modowi, któremu mam, modpackowi yy, pod tytułem Archer Killer. Archer Pack, sorry. Tak, stworzył go Archer Killex. On jest spoko, ale nie wiem, czy będę robił z niego serię, może tak, może nie. Ale tak, chcę wam się pochwalić, chcę, chcę, bo to jest naprawdę wielkie co, co mam, tak, tak. dwadzieścia dziewięć diamentów. Tak. Znalazłem te diamenty, chyba kopałem trzy godziny w nocy. Na serio. Moi rodzice gadali przez Skype'a, ja sobie kopałem diaksy. Czemu to drzewo jest takie zniszczone? Dobra, nieważne. I mam zamiar wybrać się do Netheru. Tak, do Netheru. Bam, bam, bam. I ogólnie powiem sobie dużo miksturek, dużo, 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 dużo. Cześć, ocelociki. Mam chyba z dwadzieścia psów, ale znikły. Szkoda, że nie widzicie teraz mojej twarzy. Właściwie planuję dorobić moją twarz, ale nie wiem. A może? Może nie. Nie, nie wiem. Mam przy sobie na niewidzialność, yy, regenerację, siłę, szybkość. Ja sobie sobie wziąłem yy, regenerację dwa, yy, odporność na ogień, siłę i na osiem minut. Dobra, sobie tutaj przygotuję. Takie, które może mi będą potrzebne najbardziej. Dobra. Zamkniemy sobie. Idziemy. Okej, jesteśmy. Tam są blaze. O, tu są... O, właśnie, mam... Nawet gdybym nie chciał zaczynać do Blaze'a, to w tym modzie można sobie włączyć albo włączyć auto atak. O, widzicie? Wyłączyłem i nie atakuje mi sam. Serio, to jest bardzo przydatne. Ja sobie to włączę. I zobaczymy się, jak już przejdę te sto sześćdziesiąt cztery kratki, więc zobaczymy za chwilę. Ej, kochani, właśnie! Jeszcze mam wam coś do powiedzenia po drodze. Y, y, to Minecraft. Takie what the fuck, dobra. To zobaczymy się znowu za chwileczkę. No dobra, już jesteśmy przy spawnerze blazów. Jeszcze chwileczkę i będziemy.
O. O, jeszcze chwilę. Tak, a to jest spawny blazów. Dużo się napracowałam, żeby go tak obrobić. Jest naprawdę, mi się wydaje, że... Kto tu zginął? Takie... What? A, dobra, nieważne. Więcej tam dla mnie. Nie wiem, dobra. I czeka się tutaj, aż się ktoś zespawni. O, czekajcie, przyciszę dźwięki, sorry. No i... Zabija się. Jeśli nie możecie dostać, to wchodzicie tutaj. Bierzecie itemki i czekacie. Ja mam trzydziesty czwarty level z tego. Obsidian jeszcze nie ma chantu na tym serwie, ale miał zrobić Archer Kilex, ale nie wiem, co się stało. Nie wiem, czy zrobił, czy nie. Dobra. Ja tak mam dosyć sporo. Czekajcie, naprawię sobie spodenki. A, mam inne. Dobra, nieważne. Czyli nie naprawię. I znalazłem jeszcze jeden spawner. Tu chyba jest naprzeciwko. Nie, czekajcie. Czemu tu jest y, lawa? Tu nie było... O, magma cube, magma cube. Dobra. Nie chcę, żeby tu była lawa. No dajcie, piszcie w komentarzach, że, że, że chcecie się dostać, bo w zapowiedzi było dużo komentarzy, że chce się dostać. Niektóre, niektóre pousuwałem. Czekajcie, bo mi mama woła, zaraz zrobimy cięcie. Dobra, już jestem. Mama się pytała, czy mam internet, bo ogólnie nie mam internetu. Yy, przez długo, długo, długo. Nie wiem, co się stało, ale później trochę pokombinowałem i już mam internet. O, dobra. Nie mam czarowych szkieletów, a było tak dużo. Dobra. To jest fajne, bo mogę bić kilka mobów naraz. To jest... Yy, nie wiem, czy to jest nie najlepsza modyfikacja. Nie, bo jeszcze jest animation mod. O, jeszcze to właśnie miałem zrobić tutaj. Tak, tak. Nie, chodź tu. Nie chcę, żebyś spłonął. O, jest, jest, dobra. Widzicie, jak szybko idzie z tym modem? Już mam dwa. Się zrobi na odporność yy, mikstury. Przejdziemy tutaj. O, siema.
Słuchajcie, muszę sobie nazbierać trochę łez Ghosta. Kurde, łuku sobie nie wziąłem. O, jest szkielet, dobra. O, to jest właśnie też fajne, patrzcie, czekajcie. Zaraz wam pokażę. Patrzcie się, to jest, patrz. Ghost nas strzela, a to automatycznie odbija. O, ja ci muszę trafić tego. Jest! Tak! Zabiłem go! Tak, tutaj gdzieś powinno być... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. I właśnie na to miałem te miksturki, ale nie wiem, czy będą mi potrzebne. Kupię sobie. Też dostałem, ale dobra. Mam na osiem minut już ogień. Fuck, chodź tu. O fuck. Dobra. To my widzimy się za chwileczkę na miejscu. Dobra, już jestem po przerwie, mam swoje temki, jestem tutaj. O Boże, ale ja byłem głupi. Po co ja skakałem? Po co? Nie widziałem tej przepaści na serio. Dobra, to jest spoko ten, bo nawet od tyłu jak idą, to nie zabija. To ich zabija. Mnie zabija, lol. Co by był to za moc? Czekajcie, muszę znaleźć jakieś wyjście. O! Przez ciebie, goście, tu skoczyłem. O, bo, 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 bo. Jeszcze tutaj muszę wejść. Hmm. Po co ja tu w ogóle szłem? Po co ja chciałem zabić tylko owca, tylko łzy. Czy ja mam łzy? Nie mam łzy. Nawet nie mam łez. Dobra.
Szybko. Wyobraźcie sobie, że to jest pociąg. A, p, p, p. A. Albo była akcja, jakby były w, w Minecrafcie pociągi. Czy jest taki mod? Jeszcze nigdy nie widziałem. Nie. Wiem, że się spali. Nigdy nie może się wydropić ten zasrana głowa. Słyszę tu gdzieś kostka magmy. Nie wiem, nie ma, nie, nie, nie ważne co, co się dzieje. A czekajcie, to jeszcze skupienie w ogóle. No i teraz dobrze. Idziemy sobie po łóżko Blaze'a. Dobra. To już chyba będziemy kończyć ten odcinek. Dobra. Nabijemy do dziesiątego levela i spadamy. I to już będzie za niedługo. Wiecie? Żeby ładnie wyglądało. Nie wiem, czy to coś da, ale... Szybko, dwa cztery. Ile wytropiło? Chyba jedno. Dobra. Już kończymy, bo mam ten dziesiąty level. Więc cześć, do zobaczenia. Czekajcie. O, cześć, do zobaczenia. I na razie. Ale mam mułę. E, e.